Witam. Przeszukałem internety, nie znalazłem odpowiedzi, więc rzuciłem robotę i nagrywam film. Jakby komuś przyszło do głowy wymieniać przeguby w Sceniku dwójce, to taka podpowiedź. Przegub lewy wymienia się normalnie, jest dostępny do zakupienia i wszystko idzie tak jak w normalnym samochodzie. <clears throat> Natomiast przegub prawy idzie tylko jako całość. Nie da się tego dziadostwa zbić w żaden sposób. I pomimo tego, że on jeszcze taki siaki jest, łożysko jeszcze jest całkiem dobre, bo kręci się z oporem, nie ma luzów. No to niestety trzeba wymienić całość. Olej idzie taki, 2 litry. Przed robotą trzeba go spuścić. Tutaj jest korek spustowy w tym miejscu, a na górze mamy... A gdzie to ty jesteś, biedaku? Ja teraz nie widzę w telefonie. O, tu jest. Jest korek do nalewania. Tutaj można pokombinować i sobie przełożyć przewód pomiędzy tymi osłonami i zalać po zakończeniu pracy. Nie wiem, czy mówiłem, przed tym trzeba spuścić koniecznie olej, bo jak się wyjmuje półośki, to natychmiast zaczyna wyciekać. Pozdrawiam.